AWBUD to jedna z większych firm budowlanych w Polsce. Jesteśmy notowani na giełdzie papierów wartościowych od 2011 roku. Wówczas przejęliśmy Instal Lubelski i wchłonęliśmy go do naszej grupy. Dzisiaj to spółka, która dysponuje całą paletą usług budowlanych od generalnego wykonawstwa, które jest naszą strategiczną, kluczową usługą, po usługi podwykonawcze, to znaczy usługi instalacyjne i żelbetowe, które wspierają usługi generalnego wykonawstwa. Rocznie robimy ponad 250 milionów złotych obrotu w spółce matce, razem konsolidacja to jest około 300 milionów złotych rocznego powtarzalnego obrotu. Specjalizujemy się w przemyśle, to po pierwsze. Specjalizujemy się w obiektach komercyjnych, między innymi w rewitalizacjach i jesteśmy dosyć silną spółką w zakresie realizacji ekologicznych, czyli przede wszystkim w oczyszczaniu ścieków i utylizacji odpadów. Spółka przeprowadzała w latach 2012-2013 proces restrukturyzacyjny polegający na tym, że integrowaliśmy nowo nabyty podmiot, jakim był w 2011 Instal Lubelski, więc musieliśmy go przemodelować, przebudować, tak żeby zaczął pełnić rolę, jaką chcieliśmy, żeby pełnił w naszej grupie, żeby wspierał generalne wykonawstwo przede wszystkim od strony przemysłu i klientów tego sektora. A po drugie i najważniejsze, prowadziliśmy restrukturyzację polegającą na zbyciu działalności nie core biznesowej, to znaczy działalności produkcyjnej. Sprzedawaliśmy wszystkie nasze zakłady związane z produkcją kostki brukowej i pochodnych produktów nawierzchniowych, nazwijmy to. I ten proces trwał w latach 2012-2013. Jego cechą, czy jednym z wydarzeń, które miało z nim miejsce, czy było z nim związane, było spłacenie wszystkich kredytów całej grupy, także do dzisiaj nasze zadłużenie netto praktycznie równa się zero. A co ważniejsze, no jakby skoncentrowaliśmy się po zbyciu tego przedsiębiorstwa na działalności core biznesowej. Natomiast w latach 12-13 za sprawą zbycia tego biznesu ponieśliśmy straty wynikające z odpisów wartości księgowej tych aktywów. Te straty w jakiś tam sposób utrudniały nam rozwój w latach 12, 13 czy nawet jeszcze 14. Teraz mamy to za sobą i staramy się dynamicznie rozwijać.
Wyniki spółki znacząco się zmieniły, a było to możliwe dzięki dwóm zasadniczym działaniom, które podjęliśmy w latach 12, 13, 14. Przede wszystkim przyjęliśmy nową strategię, która określała to, w jakich sektorach chcemy działać, jakie inwestycje chcemy obsługiwać i bardzo precyzyjnie wymyśliliśmy sobie, że chcemy działać w sektorach o wyższej dynamice wzrostu i relatywnie wysokiej, wyższej od średniej marżowości realizowanych kontraktów. I zgodnie z tą strategią działamy dzisiaj w przemyśle, w obiektach komercyjnych, w tym rewitalizacjach oraz w obiektach ekologicznych, czyli oczyszczalniach ścieków, utylizacjach odpadów. I myślę, że ta precyzja przyjętej strategii, która również oparta była o to, że działamy, że mieliśmy i działamy w sektorach o relatywnie dużej obecności w naszych referencjach, pozwoliło nam skutecznie rozwijać biznes w każdym z obszarów tej specjalizacji. Natomiast drugim działaniem, jakie podjęliśmy, było działanie o charakterze operacyjnym, związanym z doprecyzowaniem procedur kontrolingowych, procedur motywacyjnych, jeśli chodzi o motywację pracowników na kontraktach, i to przełożyło się bardzo istotnie na marżowość kontraktów, a marżowość kontraktów przełożyła się na naszą rentowność w ujęciu ogólnym. W obecnym momencie spółka ma ten walor, że jesteśmy praktycznie oddłużonym podmiotem. Realizujemy prawie 300 milionów złotych przychodów rocznego, nie posiadając praktycznie w ogóle zadłużenia netto. To zadłużenie netto na poziomie zero się kształtuje. W tym momencie rozważaliśmy rzeczywiście dwie drogi dalszego rozwoju i jego finansowania, albo przez pozyskanie instrumentów dłużnych, albo przez emisję kapitałową. Jeśli chodzi o instrumenty dłużne, rozważaliśmy emisję obligacji, ale stwierdziliśmy, że w obecnym momencie, kiedy notujemy już zyski i prezentujemy poszczególne kwartały na rozsądnym poziomie zyskowności, będzie nam stosunkowo łatwo rozszerzyć współpracę z bankami, zamiast szukać drogiego produktu obligacyjnego. I taką decyzję podjęliśmy i w tym kierunku zmierzamy i uważamy, że rok 2016, jeśli chodzi o obsługę od strony finansowania biznesu w 2016 i wzrostu, który planujemy, jest zabezpieczony i będzie zabezpieczony produktami bankowymi. No drugim kierunkiem finansowania rozwoju, ale to już w dalszej perspektywie mogą być emisje kapitałowe, przy czym tu mówimy już o rozwoju, który by sięgał do istotniejszych rozmiarów naszego biznesu, który musiałby przekraczać 400 milionów sprzedaży rocznie, także mamy jeszcze trochę miejsca do rozwoju organicznego.
Teraz to, co najważniejsze dla nas, to bezpieczeństwo naszych planów od strony portfela zleceń. Ten portfel zleceń aktualnie kształtuje się na poziomie prawie 290 milionów złotych, z czego około 200 milionów przypada na rok 2016 i zakładamy, że w 2016, a jeszcze nawet może w ostatnich tygodniach tego roku uda się nam ten portfel uzupełnić. Jeśli to by się udało, no to myślę, że już w pierwszym kwartale 2016 roku uda się nam zamknąć portfel całego 2016 roku i skupić się już na okresach przyszłych. Także liczymy się przede wszystkim z tym, że przyszły rok przyniesie nam kolejny wzrost sprzedaży, tak jak to będzie miało w roku 2015 miejsce, tak i 2016 zakładamy, że będzie rokiem wzrostu naszego biznesu. Spółka się specjalizuje w trzech obszarach, które kiedyś wybierając ocenialiśmy pod kątem dynamiki i potencjału wzrostu. I jednym z nich jest działalność ekologiczna, czyli działalność związana z oczyszczalniami ścieków, z budową oczyszczalni ścieków, z budową instalacji do utylizacji odpadów. I to jest obszar, który jest bardzo istotnie finansowany przez fundusze unijne. Był finansowany dotychczas z tak zwanej, czy w ramach tak zwanej pierwszej perspektywy unijnej. Teraz mamy do czynienia z wchodzącą w realizację drugą perspektywą unijną i to jest powód, dla którego zakładamy, że po przejściowym wyhamowaniu tego typu inwestycji w Polsce, z którym mieliśmy do czynienia w latach 14-15, będziemy teraz obserwować znaczący wzrost podaży tego typu zadań inwestycyjnych. Widzimy to już po przygotowaniach do organizacji przetargów, o których słyszymy na rynku i zakładam, że ten obszar rynku będzie bardzo dynamicznie się rozwijał w najbliższym czasie. My mamy zamiar w nim uczestniczyć i ten związek naszego biznesu z finansowaniem unijnym w tym właśnie segmencie jest najbardziej widoczny. Ze spraw, które zajmują nam czas, jeśli chodzi o prowadzone rozstrzygnięcia prawne, jedną z kluczowych spraw jest sprawa rozliczenia kontraktu realizowanego dla OZEN Plus. To jest kontrakt na budowę elektrociepłowni w Wałczu. Kontrakt zakończyliśmy w 2011 roku i od tego czasu toczy się spór o rozliczenie tego kontraktu z inwestorem. Mamy duże nadzieje związane z rozliczeniem tego kontraktu, stąd jest ta sprawa dla nas bardzo istotna i może wpłynąć istotnie na cash flow, którym dysponujemy. Po pierwsze, złożyliśmy w tym przypadku roszczenie przeciwko naszemu pozwanemu na kwotę około 15 milionów złotych. Dodatkowo zabezpieczyliśmy ją na nieruchomości pozwanego na kwotę ponad 8 milionów złotych, co znacząco uprawdopodobnia bezpieczeństwo tego rozliczenia i sukces ostatecznego rozstrzygnięcia w sądzie. I mamy nadzieję, że początek 2016 roku przyniesie rozstrzygnięcia w tej sprawie na poziomie pierwszej instancji po prawie 4 latach trwającego procesu.